Dzień doberek w kolejnym odcinku ze wschodem słońca, który uderza mi prosto <laughs> w twarz. Zawitaliśmy do Szlachtowej. Wędrujemy sobie, jak widać, mało atrakcyjną ścieżką do Jaworek, po czym zielonym szlakiem wyskakujemy na najwyższy szczyt Pienin, czyli Wysoką. Mam nadzieję, że będzie ładnie, krajobrazowo, no i że troszkę oko nacieszycie. Mniej gadać. Już tu jakiś widz pierwszy nas pozdrawia, was pozdrawia. Widzimy się już na szlaku. No i trochę informacji lokalnych, jak ja to lubię mówić. Szlachtowa, dlaczego właśnie ona? Z niej była wędrówka chodniczkiem do Jaworek, po czym zielony szlak i wyskok na Wysoką. Przewyższenia w granicach 600 metrów, wysoka 1050, tam gdzieś był start w okolicach 400. Po czym będziemy sobie szli na Wysoki Wierch, przynajmniej taki jest plan, i zejście do właśnie Szlachtowej z powrotem, gdzie pozostawiłem furę. No zobaczymy, na razie idzie się błotno, troszkę padało kilka dni temu, jest bardzo mokro, nie ma mrozu, warunki idealne, lepsze niż wiatr, to stanowczo.
Była wizja, żeby iść z Obidzy, z Piwnicznej, ale mój taki zdalny przewodnik górski, taki mentor, dzięki któremu w Tatrach naprawdę zdobywałem piękne szczyty, którego serdecznie też pozdrawiam, doradził, żeby właśnie iść przez wąwóz Homole, że to będzie po prostu strata dnia. I miał rację, przyznaję. Miałeś rację. Coś pięknego. A to tak właściwie dopiero początek. Wysoka jest zaliczona. No widoczki, jak sami zaraz zobaczycie, piękne. No i nie jest to takie oczywiste, ale witam na Słowacji. Także i w sumie rzadko bywam na szlakach na Słowacji. Także nawet fajnie. Obracam kadr, znikam ja i patrzcie sami. Z wysokiej, taką jakby granią, zmierzamy na Wysoki Wierch, gdzie jest taka słynna pewna ławeczka. Mam nadzieję, że uda się tam coś foteczkowego uchwycić i nagraniowego. Niebieskim szlakiem z Wysokiej właśnie na ten Wysoki Wierch. No idzie się fajnie, troszkę podwiewa, cały czas gdzieś tam w tle taterki, także aktualnie idzie się tak, no rzekłbym górska autostrada po prostu. Są oczywiście jakieś małe wzniesienia, ale to nic takiego przerażającego. No i nawet nie wieje. Osłonięci tutaj jesteśmy drzewkami, także no kurczę. Banan na gębie.
A w tle mamy trzy korony cały czas i za nią Babia Góra. Ten czubek tam biały. Fajnie to zawsze wygląda, jak jakiś zimowy wulkan. I za chwileczkę też Durbaszka na drodze naszej. I cały czas kierunek Wysoki Wierch. No i tak, a w ogóle jeszcze, jak są te trzy korony, to cały czas moja ulubiona przehyba w tle. Kurczę. Zmieniamy. O, jest tu. No i Radziejowa. No, Radziejowa, tak, tak. Wysoki Wierch mamy zaliczony. Ławeczkę zresztą też. Dużo tu ławeczek. No, ze trzy wizualnie oczami dostrzegłem, ale ja tutaj pod górą się trafia, że była wolna, więc tam mamy fajne ujęcie. No i za nami Taterki. Jaki plan dalej? Żółty szlak, czyli gdzieś tam na żółty wskakujemy i prościutko do Szlachtowej powinniśmy dojść. Przynajmniej według map jeszcze mnie nie zawiodły, więc gnamy do żółtego. I tam gdzieś fura jest zaparkowana, Szlachtowa przede mną, wami. No i miejmy nadzieję, że już z górki na pazurki. Polanka przefajna. A przyszliśmy stamtąd. Tam jest Wysoki Wierch.
Taterki pożegnaliśmy. Już typowo zejście do Szlachtowej. I żadnych widoczków tutaj no już nie spotkamy oprócz samej Szlachtowej. W ogóle warto powiedzieć, że z Wysokiego Wierchu 3,5 km, 4,5 łamane takie, bo można tam skrócić. Więc idąc szlakiem 4,5 nad skróty 3,5 km. Jak widzieliście na drogowskazie też minut chyba tam było 40. Ech, już końcóweczka. Szkoda, szkoda. No, trzeba będzie zaraz zaplanować jakieś nowe wyjście i wyhasać jeszcze raz. To się nie nudzi nigdy. Z tej bardzo urokliwej polany myślę, że swobodnie mogę się z Wami pożegnać. Już tak naprawdę widokowo nic szczególnego. Same polanki, Szlachtowa niżej. Także dzięki, że byłeś. Wyskakuje informacja, o co proszę, żebyś zrobił, gdzie, żebyś wszedł, zawitał. Do zobaczenia. Jeszcze raz dziękuję. No, ambitnie. Ja się już pożegnałem, ale oczywiście nie pokazałem mapki z trasą. Wygląda ona tak. I liczyć będzie owa wycieczka w granicach 13 km. I tak w ogóle, jeśli nie lubicie stromych podejść, polecam wychodzić od Szlachtowej, nie od Jaworek, bo tam przez wąwóz Homole na Wysoką jest po prostu troszkę bardziej stromo. Jeszcze raz do usłyszenia i dzięki. No i myślę, że już nie będę nic dogrywał, nagrywał, więc finał. Do zobaczenia w następnym odcinku.